Siemanko, jestem Wicuś, dzisiaj pokażę wam parametry startowe do CS-a. Będą to parametry, które umilą wam rozgrywkę, zwiększą ilość FPS-ów i tak dalej, i tak dalej. Dobra, jeżeli odpaliliśmy Steama, przechodzimy na CS-a, klikamy prawym, właściwości, ustaw opcję uruchamiania i tutaj zaczyna się cała zabawa. Jeżeli chodzi o komendę konsolę, odpala nam konsolę zaraz po uruchomieniu CS-a. Jest to komenda, która nie zwiększa ilości FPS-ów oraz ich nie obniża. Komenda dosyć zbędna, jeżeli chodzi o cały kształt poradnika, bo nie zwiększa ilości FPS-ów. Jeżeli chodzi o komendę novid, ta komenda wyłącza nam intro, czyli przyspiesza uruchamianie CS-a. Czy jest ona odpowiedzialna za ilość FPS-ów? Tego nie wiem, musicie to przetestować. Aczkolwiek myślę, że wyłączenie tego intra jest dosyć dobrą opcją. Jeżeli chodzi o tę komendę, ona odpowiada za dodatki w DirectXie 9, czyli te osoby, które tą kartę mają dosyć przestarzałą, tą opcję mogą sobie dodać. Ja w swoim przypadku tej komendy mieć nie muszę, aczkolwiek ją mam. Nojoy, <laughs> jakkolwiek się to wymawia, wyłącza nam wsparcie pada, czyli to już zwiększa nam FPS-y. Komenda dosyć dobra i myślę, że niektóre osoby tę komendę powinny mieć. Aczkolwiek jeżeli chodzi o takie dobre albo średnie komputery, jest to też komenda dosyć zbędna. No bo tak po prostu. Noaafonts jest to komenda odpowiedzialna za wygładzenie czcionek. Niektóre osoby mówią, że te ilość FPS-ów po wpisaniu tej komendy zwiększają się, niektórzy, że nie. Ja w swoim przypadku zauważyłem tę poprawę, aczkolwiek no nie wiem, że jak to u was będzie wyglądało, aczkolwiek polecam wpisać tą opcję. R_dynamic 0 jest to komenda odpowiedzialna za rozbłysk flasha. Doda nam to około 10 FPS-ów, to też w zależności od komputera. Jest to komenda, w którym tym odcinku nie miałem zaplanowanej, ale że jest w moim konfigu, to ją omawiam. Jeżeli chodzi o tę komendę, możecie ją wpisać, bo ona naprawdę zwiększa ilość FPS-ów. Language bananagaming jest to komenda za nic nieodpowiedzialna, jest to komenda pod moda, że tak powiem, bo brakuje mi słowa do CS-a. Mam taki po prostu modzik, który nie zwiększa ilości FPS-ów, ale umila mi menu gry, więc po prostu muszę mieć to dodane, żeby ten config taki działał, żeby ten pliczek zadziałał. Ale że tak powiem, wy tak ustawiać nie musicie, ale ja to mam. Dobra, przechodzimy teraz tutaj. Tutaj jak widzicie mamy komendy, które są zawarte w moim konfigu oraz te, które nie są. Noaafonts mówiliśmy, Nojoy też omawialiśmy, tę komendę też omawialiśmy, tego nie omawialiśmy.
Ta komenda jest dosyć ważna. Ona, że tak powiem, wykorzystuje rdzenie procesora, zwiększa nam ilość tych FPS-ów dosyć znacząco, aczkolwiek jeżeli chodzi o wartość, możemy ustawić 1, 2 bądź -1. I teraz tak, jeżeli chodzi o komputery wasze, musicie każdą z tych opcji przetestować, ponieważ możecie mieć ustawione to na 1, możecie mieć to 100 FPS-ów, ustawicie to na 2, możecie mieć 200, ustawicie to na -1, to wasz procesor będzie takim kozakiem, że wyciągniecie aż 300 FPS-ów. W moim przypadku ja tej komendy nie używam, aczkolwiek nie ukrywam, że tą komendę będę chciał dodać do swojego konfigu i wartość ustawię na dwójkę, bo kiedyś ją używałem na dwójce i było dosyć fajnie. Jeżeli chodzi o tick rate, to ustawiam nam tick rate 128 na serwerze lokalnym. Serwer lokalny to gra z botami bądź warsztat Steam. Jeżeli chodzi o bardzo słabe komputery, nie polecam tej opcji, ponieważ może wam zmniejszyć ilość FPS-ów. Ostatnia komenda, ilość herców w naszym monitorze. Tutaj będziecie mieli, powinien być X. Jeżeli macie monitor 60 Hz, nic nie ustawicie, komendę usuwacie. Jeżeli macie 75 Hz, wpisujecie 75, czyli 144, 144, czyli 240 to 240 Hz i to jest tyle. <laughs> To jest tyle, jeżeli chodzi o komendy. Jest tych komend o wiele więcej, aczkolwiek niektóre już są przestarzałe i po prostu nie działają. Te komendy, które ja posiadam, są dosyć aktualne i mogą wam zwiększyć ilość waszych FPS-ów. Ja dziękuję za oglądanie. Zapraszam was do kolejnych filmów. Kolejny film to będzie prawdopodobnie zwiększenie ilości FPS-ów, jeżeli chodzi o całokształt komputera, o ustawienia. Jeżeli chodzi też o Nvidia Control Panel, czyli panel sterowania Nvidia, też to ten film będzie całkiem osobny. I to by było na wszystko. Nie mam już więcej nic do dodania, te komendy są dosyć sprawdzone. Ten language bananagaming, robiłem o tym film na kanale. Być może wam się wyświetli w prawym górnym, aczkolwiek to zobaczę. Dobra, ja dziękuję za oglądanie. To tyle tak naprawdę w dzisiejszym filmie. Do zobaczenia. Cześć.